Następnym gołąbkiem z przeznaczeniem na aukcję jest to gołąbek czerwony o numerze PL-0174 18 rok 740. Jest to gołąb 75% linii Jansen. Jego matka jest to od Piotrka Bogały, samica, siostra Pedała. Wiadomo, pedał był po 100% Jansenie od Pita Mandersa, a z góry ojcem jest mój słynny taki Szali Jansen, który wywodził się od braci Mentel z 100% Jansenki razy 100% Koźlik Jansen z tych Szali. Brata ojca Darek Marciszewski tutaj u mnie nabył do rozpłodu. Co mogę powiedzieć o tym gołąbku? Gołąbek w drużynie wielokrotnego mistrza oddziału i okręgu. Zawsze gołąb był liczony w 50 wkładany. No co mogę powiedzieć, ma co najmniej 7-8 konkursów w pierwszej dziesiątce. Nieraz po prostu przegrywał tylko z moimi gołębiami na oddział. Także śliczny Jansen, czerwony. Zapraszam do aukcji.